Zbieramy tak zwane resztki, czyli okazje mieszkań nad morzem. Jesteśmy w Bereguardo. Pierwsza linia brzegowa. Apartament z jedną dużą sypialnią, salon, maluśki tarasik i to jeszcze zabudowany. Tutaj widoczków nie ma. Otwarty salon. Kuchnia. Jedyna atrakcja, że z tej kuchni widać pięknie morze. I tu niespodzianka. Do tego mieszkania dochodzi garaż w cenie i cena 95 tysięcy euro. I łazieneczka z wanną, boiler. Mieszkanie długo stało nieużywane. Trzeba sobie ładnie odrestaurować. Można ten balkon otworzyć. Są tutaj drzwiczki. Małe mieszkanko, ale 95 tysięcy dziś w pierwszej linii to jest rarytas. Powtarzam jeszcze raz, rarytas. I jakie planta jest? Drugie piętro bez windy. Polecam, pozdrawiam.